Hej, witam was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj zabójca i dzisiaj spróbujemy sobie wbić poziom czterysetny. Wiem, że to nie będzie wcale takie proste, tak mi się wydaje, bo brakuje nam praktycznie dwieście milionów, ale będziemy próbować, będziemy tutaj próbować to zrobić. Właściwie mamy tutaj odłożone sto czterdzieści awki w, w Time Machine. Mamy tutaj plakat za dziesięć milionów, pobij magów, o kurde. No to będziemy musieli się postarać. Mamy tu jakiegoś maga, no musimy spróbować. Musimy spróbować, niestety się nie udało. Trudno. No to idziemy dalej, idziemy dalej i karmimy sobie zawiszkę. Karmimy sobie kloca. I karmimy sobie jęzowniksa. Jak widać, jęzowniks już zbliża się do dwusetki. Jeszcze tylko dwie truskawki i będziemy mogli karmić pirodliszkę. Więc fajnie. A dzisiaj spróbujmy pokonać tego przeciwnika naszym mrokiem, chociaż pewnie przegraliśmy. E, nie. No to spoko. Abruzji. No to ciekawy będzie przeciwnik na drugą walkę na odcinku. Extreme Madness obrona. Dołączmy tutaj, zaatakujmy Hydrę. No i spoko. E, także lecimy dalej. E, odbierzmy od razu, myślę, że tutaj ten przygodomat sto czterdzieści awki, dwadzieścia cztery zadania, mm, czyli nie jest pełny. Koda, brakło jednego zadanka. No ale i tak myślę, że będzie dosyć przyzwoicie. siedemdziesiąt sześć milionów expa i sześćdziesiąt milionów golda. E, więc brakuje nam już praktycznie tylko sto dziewięć milionów. Tutaj mamy dziesięć. To zrobimy to. Dzisiaj raczej bez problemu tutaj powinniśmy sobie ten poziom wbić. Zobaczymy tylko, jakie te misje nam się tutaj będą pojawiać. Coś do toalety by nam się przydało. Dzisiaj widzę, że są buty do wiedźmy, ale wrzucimy to do, do toaletki, żeby już mieć spokój. No i od następnych dni trzeba będzie tutaj zacząć myśleć, jak oszczędzać epiki, bo tych epików no niestety zostało nam tylko trzy. I jest problem, i to jest problem, bo chyba w następnym tygodniu nie ma, nie ma weekendu jakiegoś epickiego, gdzie możemy jakieś epiki zdobyć. No i musimy myśleć, żeby te trzy epiczki zostawić na ewentualny plakat, bo może się tak trafić, że plakat będzie. No tu weźmiemy tą siódemkę za cztery trzysta.
Chociaż ostatnio tutaj tych plakatów to dość rzadko miałem z tymi epikami, z wrzuceniem epika, ale co nie, to nie znaczy, że teraz się to nie odwróci. Może być naprawdę, naprawdę różnie. Mogę mieć nawet dzień po dniu taki plakat. Wolałbym nie, ale kto to wie. Tutaj jakieś buty, ale nie będziemy brać tej dychy. Oby, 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 oby udało nam się wbić czterysetny poziom. No, siedemdziesiąt milionów jeszcze. Tu weźmiemy sobie tą dwójkę. Dostaliśmy buty, więc fajnie. dwa miliony zarobione. Tu oczywiście też dwójka. To jest dosyć fajny przedmiot do rozmontowania. Musimy sobie też przyszykować na jutro jakiś epi-, zwyklas, nie epik, tylko zwyklas do toalety. Mam nadzieję, że coś nam z awki wypadnie, albo chociaż z koła. To też będzie... Hmm, no właściwie to skoro my mamy dzisiaj wbić poziom, to zakręćmy już kołem. Tutaj będziemy mieć teraz więcej, więcej expa. Ciutkę. Więc troszkę nam tutaj wpadło. To jest bardzo dobry przedmiot na rozmontowanie. Tu nic nie kupujemy. No to lecimy dalej z drugim paseczkiem. Zobaczymy, co tutaj dostaniemy. Ten pierścionek jest oczywiście też do rozmontowania. Tu jest piękna misja. Myślę, że tą dychę mimo wszystko, chociaż ta siódemka też była sympatyczna. To jest rozmontowanie. No i dzisiaj mamy rozmontowanie z bańki. Więc teraz pozostaje nam znaleźć jakieś rozmontowanie na jutro. Dycha za sześć tysięcy sześćset, spoko. Z rękawicami. Co to za rękawice? No powiedzmy, że mogą być i do toalety, i na rozmontowanie, chociaż wolałbym bardziej je sprzedać do wiedźmy, bo są dość drogie. Więc tutaj będzie bitwa myśli, co tutaj z tymi rękawicami zrobić. No chyba że coś nam się tutaj ciekawszego jeszcze trafi. Dycha za sześć. Ile nam tu brakuje jeszcze? dwadzieścia trzy miliony. No to teraz szóstka to mm, siedemnaście. No to czwórka, no to trzynaście. Powiedzmy, że dwanaście, bo tam, no właśnie, no jakieś te zaokrąglenia. dwanaście, no to pięć. No sześć.
No to ta misja daje nam czterysetny poziom. Czerwona misja daje czterysetny poziom. Fantastycznie. Bardzo mnie to cieszy, że ten czterysetny udało nam się wbić. Tu bierzemy tą misję zdecydowanie. Super bohater odblokowany. To jest na pewno do sprzedania do wiedźmy. W tym przypadku to jest do rozmontowania i do wrzucenia do toalety. A my mamy jeszcze jeden pasek już na czterysetnym poziomie, więc super, udało nam się wbić ten czterysetny poziom w końcu na zabójcy. Nie wiem, czy to pierwszy zabójca z czterysetnym poziomem na polskim YouTubie, czy nie, ale ja jestem z niego mega zadowolony, bo gram tu naprawdę bardzo, bardzo spokojnie i nigdzie mi się tu nie śpieszy. Czekamy sobie też z lochami do czterysta pięćdziesiątego poziomu. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie, ile tutaj tych mm, poziomów uda nam się wbić, jak już ruszymy z lochami. No troszkę nam na pewno pomoże tornado, tam będzie sporo tego expa. No ale zobaczymy, zobaczymy. Jeszcze pięćdziesiąt poziomów, jak to mówią, do klikania, więc już powoli można zacząć <laughs> odliczać. Chociaż pięćdziesiąt poziomów tutaj na zabójcy, no to myślę, że będzie trwało jeszcze około roku. Co, coś koło tego. Tak, tak coś mi się wydaje, że tutaj ten licznik czterysta pięćdziesiąty poziom będzie gdzieś w okolicach czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. No, oczywiście mogę się mylić, ale wydaje mi się, że gdzieś, gdzieś koło tego miesiąca powinniśmy mieć możliwość tutaj wbijania lochów. Okej, jedenaste piwo. Dziesiąte piwo dało nam naprawdę fajną misję. Tutaj weźmiemy piątkę i musimy dostać dwójkę za cztery miliony. Niestety. To nam się absolutnie nie opłacało. Wybór tej misji. No ale trudno, bywa i tak czasem. Możemy się już przebrać. Musimy sobie też na pewno zresetować menadżera areny, bo to jest nasz rytuał odcinkowy. No i już mamy osiemdziesiąt siedem tredecylionów, więc coraz, coraz to lepiej, coraz bliżej to idzie, więc ja już nie mogę się doczekać kolejnego E. Mam nadzieję, że wy też i że w końcu tutaj zobaczymy nowy wieszak, bo też już nie mogę się doczekać. I jak patrzę na ten nasz wieszaczek, jest siedemnaście I po cztery, trzy P D i siedemnaście złota, szesnaście. Mamy trzy razy siedemnaście złota, więc to jest akurat ok. Te bronie, a tu jeszcze mamy zachomikowane dwie bronie, w razie coś na plakat, więc jeszcze ewentualnie to możemy wrzucić sobie do toalety jutro, ale jutro już mamy ten item do toaletki, więc tu akurat się nie będziemy absolutnie przejmować. Boże, dziewięć minut, a ja już mam zrobione praktycznie wszystko. Jeszcze za dwa dni poziom z kalendarza. No i idziemy dalej. Zobaczmy. Zwab bohatera. No to zwabi, wabijmy Pikachu. Może go się uda złapać do Pokebola. Mamy czterysta dziewięćdziesiąt jeden milionów dusz, więc trzy kopalnie na pewno do przodu. To da nam kopalnię złota dziewiętnaście. To nie za dużo. Oby jak najszybciej do kopalni dwadzieścia pięć i wtedy będziemy mogli sobie odbierać złoto. No zobaczymy. Zobaczymy, jak tutaj nam będzie to szło. E, tych magów nadal jeszcze nie pobiliśmy, no to rzućmy kośćmi. No i zobaczymy, co tutaj z kości dzisiaj nam wypadnie. E, co byśmy chcieli dostać? No jakieś odłamki to bym nie pogardził, na przykład jakąś piąteczką odłamków. Ale widzę, że dzisiaj mm, gra mówi absolutnie nie dostaniesz nic. Chyba że duszę. E, czy ja chcę osiemnaście milionów desek? No troszkę się pozbyłem, bo zacząłem budowę kopalni osiemnastki, ale chyba nie potrzebuję, tak szczerze mówiąc, więc wolę wziąć te dusze. I tu może jakieś klepsydry. Mamy sześć tysięcy osiemset jeszcze klepsydr, więc tragedii jakiejś wielkiej tutaj z tym nie ma, ale za dużo u hazardzisty dzisiaj nie wygraliśmy. Zróbmy sobie tutaj max i przejdźmy na chwilę tutaj. Czy jesteśmy przebrani? Owszem, oczywiście. Chętnie bym zaatakował tego, ale musimy zaatakować sobie tego maga. No i się udało. Także jeszcze jeden raz sobie zaatakujemy maga i będziemy mieć zrobiony plakat. A tym sposobem też dwadzieścia dziewięć statystyk z zręczność możemy sobie rozdać fajnie, sympatycznie. Dosyć sporo, bo tak jak mówię, wehikuł nam sporo tutaj dał. Mm, lochy oczywiście nie robione. Tu nic do zrobienia nie ma, tutaj też nic do zrobienia nie ma. Tutaj jeszcze sobie ulepszymy wszystkie lokalizacje w menadżerku. No i zobaczymy, zobaczymy, co tutaj uda nam się wyczarować tak na szybko. dwa tysiące sześćset, dwa tysiące siedemset od razu na toalecie. To już jest fajnie, jak już dwa tysiące siedemset od razu wskakuje na toaletę, to już jest naprawdę sympatycznie.
To już można powiedzieć, rzec, że wiedz, że coś się dzieje. No ale do tego, żeby mieć pięć tysięcy na siedzisku, to jeszcze daleko droga. Z tego co pamiętam, to cztery tysiące na razie mamy na siedzisku, tak na wymaksowaniu. Więc tu jeszcze dużo przed nami. pięć tysięcy na siedzisku chyba daje już takiego powolutku boosta, jeśli dobrze pamiętam. No i później oczywiście pięć tysięcy na toalecie daje to tego największego boosta. Ale to jeszcze myślę, że też koło roku nam zajmie, żebyśmy tutaj pięć tysięcy na toalecie mieli. To jest naprawdę daleka droga przed nami. No i dobra, zrobiliśmy sobie tego naturystę, więc wbiliśmy dwa osiągnięcia praktycznie w przeciągu tygodnia. Więc naturysta, tutaj superbohater. Kiedy ta postać była założona? Boże, też już będziemy się zbliżać do roku. Więc kurde, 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 to był sierpień? Lipiec? Chyba w lipcu był W pięćdziesiąt, ale kompletnie też nie pamiętam, dajcie znać w komentarzu, kiedy powstał W pięćdziesiąt. Wiem, że mogę sobie to szybko sprawdzić, ale teraz podczas odcinka tego nie będę robił. Więc tutaj na razie mamy dosyć blisko już do rocznicy. Jeszcze nadal trendsettera nie mamy, ale mam nadzieję, że niedługo uda się to zrobić. No i na pewno kryptozoolog wpadnie w najbliższych dwóch tygodniach. I tyle. Także tutaj mamy wszystko ogarnięte tak naprawdę tym, tym, tym razem. No i te dwie minuty, te dwie minuty musimy poczekać, bo bardzo mnie ciekawi to, czy uda nam się pokonać Abruzjiego, youtubera. Więc zobaczymy. Ja tutaj puszczę najmocniejsze co mam, więc w wodę. I myślę, że powinno się udać. On ma czterysta dwudziesty ósmy poziom, więc naprawdę potężny, potężny gracz. Tu możemy od razu sobie też docisnąć jakoś delikatnie to, co się da. Więc tak. Myślę, że tutaj już na pewno coś byśmy przymknęli.
Myślę, że Hemoridor byśmy docisnęli przynajmniej do osiemnastu. Tutaj Szkołę Magii może na dwudziestce byśmy się zatrzymali. trzynaste piętro myślę, że osiemnaście już by było możliwe. Karczma Mrocznych Sobowtórów? Możliwe, żeby była już zakończona. Mm. Olimp myślę, że do szóstki byśmy doszli. Nordic myślę, że osiem dziewięć też już by było raczej w zasięgu. Jeśli chodzi o tutaj, no to wiadomo, pięćset dwadzieścia tornad sobie trzymamy. Chociaż tak troszeczkę się zastanawiam, czy by nie docisnąć tego tornada do poziomu pięćsetnego, żeby mieć możliwość zdobywania tych itemków z trzeciego tieru, bo one są naprawdę ładne z tornada. No ale to też możecie dać znać, czy robimy coś takiego, te dwadzieścia tornad przeznaczamy, żeby zdobywać ładniejsze przedmioty, czy po prostu trzymamy sobie te tornadka na, na kiedyś. osiemnaście sekund, więc tu już praktycznie wszystko jest przesądzone. Abruzzi, przywitaj się z moją wodą. tysiąc szesnaście karmień. Tak wygląda. Szkoda, że dzisiaj żółwio nie dostał jedzeń. Może przez to będzie waleczniejszy. Nie wiem. Ale cztery dwusetki na pięć ostatnich powinno być sympatycznie. dwadzieścia na dwadzieścia. No i zobaczmy. Siedmiornica tutaj robi rządy. Ryboga sto sześćdziesiąt u niego. No to nasz szlauwąż powinien tutaj sobie poradzić. No z Rokitkiem to już na pewno nie. No i tak, głębią na Rokitka. No i ładne krytyki. Dobrze. To było, to było ważne. Ten krytyk od Głębiona Jęzogniksa też był mega ważny. Poseidon też widzę, że krytycznie się wypowiedział na temat Jęzogniksa. No to już raczej powinno się udać. No teraz to już na bank. No i mamy kolejną truskawkę, która gwarantuje nam Jęzogniksa dwieście, więc dziękuję Ci, Abruzzi, za możliwość już dokarmienia Jęzogniksa na dwusetkę, a następny przeciwnik prawdopodobnie, jeśli uda mi się wygrać, będzie już zaczynał mi karmić Pirodlichę. No więc w tym temacie mamy wszystko wyjaśnione, wszystko mamy zrobione dzisiaj na odcinku, także jeśli odcinek Wam się podobał, mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę, zostawicie komentarz, no i oczywiście suba. A ja się już z Wami żegnam, trzymajcie się cieplutko i na razie.